Wiemy, że każdy dzień to nowe wyzwania. Rozumiemy, że każda branża to indywidualne potrzeby. Najnowsze technologie, wybitni eksperci, doświadczenie, wiedza, innowacje. To nas definiuje, to kreuje Twoje zaufanie. Gwarantujemy jakość odzieży potwierdzoną przez jednostki certyfikujące i badawcze. ORK Wear. Nasze ubrania powstają po to, żebyś był pewien, że wszyscy Twoi pracownicy są bezpieczni i każdego dnia noszą odzież ochronną najwyższej jakości. Doradzamy, projektujemy, testujemy, certyfikujemy oraz produkujemy odzież ORK Wear w jednej z najnowocześniejszych szwalni w Polsce. Od niemal 30 lat wychodzimy naprzeciw potrzebom branży odzieży roboczej i ochronnej. Tworzymy dla energetyki, branży petrochemicznej, konstrukcyjnej, logistycznej, dla górnictwa, kolei. Robimy to, bo na tym się znamy. Projektujemy, żeby zapewnić maksymalny komfort, funkcjonalność i ergonomię odzieży dla kobiet i dla mężczyzn. ORK Wear. Projektujemy Twoje bezpieczeństwo.